Dobra, teraz tych załatwimy. Ja że znowu tak ją milkłem. O, i pokażę wam teraz te robociki. One mają taką umiejętność specjalną, że jak każę im powiedzieć, co tutaj się znajduje, to mi powiedzą. Tu znajduje się nic i zmarnowałem umiejętność, ale dobra, załaduję się chwilę. No, powoli, powoli. Te latające coś są dobre. Te, te posłużą mi do obrony. Rozłóż się, ty też. Tobie co? Rozłóż się. Otwórz się na świat, kolego.
We've secured a landing
O.
We've a building.
Pójdzie to działko. Chyba że...
Recruiting. Training.
No chodźcie. O, to moi, lol. Myślałem, że to sojusznika. To biegiem, biegiem, biegiem. Mogę jeszcze technologię rozwijać tutaj? Nie, nie mogę. Artuditu, złaź mi z oczu. O, nasz sojusznik wytrenował Obi-Wana, którego nie wiem gdzie jest. A tak z chęcią bym wam pokazał. A teraz ich powkurzamy. Ewaki. Każdy lubi misie. O, i teraz pewnie w tym gdzieś miejscu będzie ści ścinka. O. Gdzie ty jesteś? Jest oddział specjalny. Weźmiemy. Tu coś idzie. Ognia w nich. Teraz wam pokażę. O, mamy takiego zielonego ludka. Nie, takiego staszkiem normalnym. O, rzecz. Nie, zniszczyć mi to, to niszczyć. Szybko, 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 szybko. Szybko. To trzeba zniszczyć, bo to jest bardzo do... mocna piechota, a teraz praktycznie ma tylko samoloty i piechotę. O czym tych dwóch coś, które tu rozstawiłem. Ale to raczej tak w charakterze obronnym. A tak w ogóle to witam w drugiej części. No pewnie już jest druga część. Nie wiem, bo nagrywam to ciągle. Będzie podzielone po prostu jedno nagranie na dwie części. Dobra, tu zginęli. No i tutaj chodźcie. Nie, tutaj chcę was. Tutaj chcę.
We've lost a building.
Jejciu. O.
Requesting assistance.
Oni. To jest bardzo dobre.
Training soldiers.
Jakoś nigdy tych nie widziałem. Nie używam ich.
We've secured a build pad.
Dobra, walniemy sobie w technologię i w te czołgi.
Vehicle in production. Upgrade in progress.
Jejciu, ile upgrade'ów. Ale one się przydadzą, bo pewnie...
Our base is under attack. We've lost a build pad.
Jejciu. Tu stoją, tu se stoją. Tu oddział elitarnej piechoty. Dobra, to działko się przyda. Oni chwilę tu postoją, zaraz ono będzie moje. Bo nawet już jest. I mogę się zreperować.
Structure complete.
Trochę potrwa. A w tym czasie zajmiemy się drugim. A tu działko wroga. Wstali chwilę. <laughs> Ta diod, ten droid, który ma tę umiejętność pokazywania gdzie, gdzie co jest.
We've lost a
Walniemy sobie tu Chewbaccę i
maximum unit capacity.
ten niego.
Constructing.
Coś tak myślę, że nawet trzecia część będzie, ale dobra, to nie uprzedzam faktów. A wy tutaj będziecie teraz pod dowództwami jakiegoś mądrzejszego, genialniejszego.
Upgrade complete.
I teraz Chewbacca. Chewbacca jest fajniejszy z nich dwóch dla mnie. On może, on ma, to nie, to jest sprint, a tu ma przyjęcie pojazdu.
Construction complete. We've lost a build pad.
To jest sprint, a to jeszcze nie obcykałem, co to jest. M P boost. Dobra, nie wiem, co to jest. Nie wgłębiam na razie. No.
Beginning construction.
To się przyda. Chodźmy tutaj.
Construction complete.
I więcej takich fajnych coś, tym lepiej.
Base is under attack. Upgrade complete.
Sprint. Ognia. Jak poleciał. Ognia. Dobra. I przyjmę. A tak to dałbym... O, rzesz. Dobra, pokażę wam tu umiejętność Chewbakki. Dobra, przejmij. O, i ten wóz jest teraz mój. Ha, ha, ha. Na co on jest dobry? <laughs> Dobra. Ech. Zniszczyć to. Tu mi się już pewnie zrobiło. I tu. Nie, właśnie przeciwko temu dobre są samoloty, ale chyba już się straciłem.
Dobra. Mamy tego boosta. I to zaraz nas zdepczę. Gdzie to jest? Znikło! Dobra, przy okazji załatwiłem to. O. To jest bardzo dobre przeciwko piechocie. Po prostu genialne. Ktoś mnie znowu tu strzela. O, ostrzał! O, Chewbacca oberwał. I piechoty trochę. O, Obi-Wan jest z nami. Witaj, Obi-Wanie. My w tamtą idziemy. Sorry, Obi-Wan. Trochę tam podleczyłeś ludzi, ale my w tamtą. Straciliśmy oddział jeden. No. Tu nas strzelają. E, ja was zostawię tutaj na straży. Wiecie, ile mamy tych bohaterów? Ani nic. Tylko że bohaterem się samym nie wygra. O. Słabiutko, słabiutko, słabiutko. Technologie, technologie. Gdzie mogę ulepszyć jakieś jeszcze technologie? One się przydadzą. Im więcej technologii. O! Tu mam samolociki. Się rozlazły. Dobra. Oni mają też taką fajną umiejętność. A, tylko na te duże. Ej, zaraz tu będą. Nie, to zniszczyć, to zniszczyć! Tylko nienawidzę, ono jest strasznie mocne przeciwko piechocie. Dobra, załatwić to coś. Wy pójdziecie na straż tego. Co tu robisz, Obi-Wan? Ja bym ci już dawno posłał w ogień walki. Ja drzwi muję. Dobra, każę wam patrzeć na wszystkie strony, bądź ostrożnym. A wam też każę być ostrożnym, to się będę. Tu niezła jadka. No moje samoloty biorą górę nad polem bitwy. Dobra. A, nie ma tak. On to się nazywa chyba po polsku ścigacz. A wy to co się lenicie? Ruchy, ruchy, ruchy. Chewbacca. O, właśnie zmieniła się umiejętność. Cała moc na o, strzał. I to będzie teraz bardzo mocne. Strzały. To chyba nawet logiczne, wiecie? O. Jeciu. Ta gra ma już ponad chyba rok ma. Jeju, ale dalej. Zniszczyć.
Dobra. A, walnimy te czołgi. O, nasz sojusznik się wdarł. Mm, już po nim. A, a nie, to chyba... Nie, to nie jest nasza. Towarka i znowu moi wzięli górę. Dobra. No to co? Frontal! Zniszczyć to. Sprint. Dobra, włączę to, bo tu macie lepsze ataki wtedy. Ojeju, jeju, jeju, jeju. Tutaj nikt nie był. O. O. Wy. Tutaj. Choć i tak kasy mam w brud. No. Czy ja w ogóle produkowałem te? Jeju. Zwykle je produkuję na maksa.
Upgrade in progress.
Dobra, trochę ich produkuję. O, nie są słabe. Eee, coś tu jeszcze mam do roboty? Chyba jednak nie. Smutno. Zniszczyć to. Dobra. Eee, przepraszam znowu, że na chwilę zamilkłem. Ciągle się skupiam. O, właśnie te czołgi, które teraz produkuję. Mamy sobie filmik chcę. O, z rakiet strzelają. Fu. Chcę zobaczyć, coś się dzieje. O. A to to, co rozstawiłem do obrony. O, coś się dzieje. W końcu. Bum. Miazga. On nie może pozwolić, żebyśmy to przejęli. Wtedy praktycznie zginął. Jeśli to obronimy, a on... Spójrzcie, ile tu piechoty leży. <laughs> Tun, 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 tun. Dwa naraz. Combo! Co znowu? Stań po środku. To będziemy to chyba przejmować. Tylko nawet się nie da przejąć, lol. Tego nie da się przejąć, dobra.
Lol. Ale tak, bo trzeba mieć jedno miejsce zawsze. Na przykład u nas tego nie będą mogli przejąć nigdy. Ale to, jak jest coś takiego wisi, to chyba to można. Wow. Chyba naprawdę będzie trzecia część, jeśli szybko się nie uporę z najeźdźcą. Budynek padnie. Command Center. I dobrze. Chewbacca dalej w tym wozie. Bam, bam, baram, baram. Guzdrały. A już tam prawie całą sprawę za... A, może dlatego. I trzy, bum. Zniszczyć to. A, to co to jest? Komunikat. I nie macie łączności. To jest zniszczone. Dobra, teraz tylko szukać niedobitków. Praktycznie. Dobra. Mm, bum, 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 bum. Obi-Wanie! Witamy cię wśród nas. Załatwcie. Trzy. No szybciej. I... I nie ma wroga. Załatwić generator. Się przydaje. Na przykład do tego jest potrzebny. Jeśli nie ma generatora, to nie będzie tego pola. Czyli musisz mieć generator. Zawsze. Wygraliśmy! Ja dziękuję za uwagę. To był dwuczęściowy odcinek z e, jednej takiej bitwy w Star Wars Empire at War. No, zawsze to jest porąbane. U nas pokaże nam tylko te takie malutkie straty, a u nich. A, a więcej straciliśmy, wszyscy to wiemy, co nie? Ale przez to można też poznać, kto wygrał, jak się nie było. A. No to dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.